Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Państwu pokażę, jak mieć dużo pamięci na telefonie. No, żeby mieć dużo pamięci na telefonie, trzeba tak. Wejść w, na przykład, pierwsza oczywiście moja taktyka, wejść w pliki. Klikamy pędzelek. Pokazywało, ile na pamięci nie wyczyści. No i dobra, w poprzednim poradniku, jak to robiłem, klikałem wyczyść, no i po prostu wyczyściło mi się już wszystko. I tutaj akurat mamy do wyczyszczenia 64 KB. No i dobra, możemy sobie to wyczyścić. Mam nadzieję, że to nie zakończy mojego nagrywania. Ok, klikamy zakończ. Nie, jakby dało nam niesamowicie malutko pamięci, ale jeżeli na przykład byśmy kliknęli wszystkie ustawienia, no to myślę, żeby wtedy byłoby tej pamięci, myślę, więcej. Dobra. Drugim sposobem jest wejść w ustawienia. Klikamy w ustawienia i tutaj mamy na przykład Chroma. Taka aplikacja, w której możemy oglądać różne rzeczy. No i dobra, możemy zarządzać rozmiarem, możemy obliczyć. No, w sumie i tak nie wyczyścimy, bo tu jest i tak już wszystko prawie wyczyszczone, wyczyszczone jest wszystko. Tu mamy dysk, na którym też nie mamy w sumie danych, ponieważ no tak naprawdę 1,08 megabajta. Tutaj mamy Gmaila. Tu mamy jeszcze jakieś inne aplikacje, nie wiem, motywy. W sumie tak naprawdę KB to jest mało, bardzo malutko. Pamięć podręczną możemy sobie również wyczyścić, a to jest myślę, że 12 KB. KB tak naprawdę. No i dobra, mamy tutaj ustawienia. Ustawienia również możemy wyczyścić tam pamięć, chociaż tak nam boję się, że mnie wywali znowu. Mam nadzieję, żeby nic nie było już nic złego. Dobra. Dobra, okej. I to jest taki właśnie mój drugi sposób. Jeśli mamy na przykład dużo megabajtów, no to możemy zawsze, zawsze, zawsze w to kliknąć. To jest mój drugi sposób. Trzeci sposób, jeżeli mamy Minecrafta. I tak, dzisiaj Minecraft chyba pierwszy raz w tym tygodniu. Dzisiaj Państwu pokażę jeszcze, jak jakby mieć, że mamy jakieś światy, prawda? Niepotrzebne tam światy w Minecrafcie, wiadomo. Robiliśmy jakiś speedrun, budowę na kreatywie, tam nie wiem, testowali coś. I po prostu my w tej świat już nie wchodzimy. I po co one tam zalegają, skoro one też zabierają pamięć, też je możemy wyczyścić. Mamy wczytywanie. Tu ma nam się tworzyć świat. Chyba nam się tworzy świat, bo nie wiem, wszystko mi się nagle zatrzymało. Do dzieła. No i nie wiem.
Jakiś biom. Nie podoba mi się to. Dobra. Dobra, wychodzę z tego, jestem wkurzony, nie to co chciałem w ogóle. No i co? I to tak naprawdę wejdziemy raz i już nie będziemy wchodzić. Trzeba to usunąć, bo to też tam również zżera pamięć w telefonie. I dobra. Poczekajcie chwilę, generowanie świata, wczytywanie zasobów. Mógłbym zrobić cięcie, ale właśnie najczęściej <laughs> wyłączam nagrywanie. No i dobra. <coughs> Przepraszam was. No i mamy oczywiście to. My możemy, jeżeli chcemy wyczyścić te światy, to wchodzimy w ustawienia. Wchodzimy w ustawienia, klikamy sobie schowek. Mało osób o tym wie w sumie. Wielokrotny wybór. Usuń ten świat. No i usunięty. A czwartym sposobem jest natomiast usunięcie jakichś niepotrzebnych aplikacji. Na przykład quiz z geografii. Po co nam to potrzebne? Możemy zawsze to odinstalować. To jest mój sposób na oczyszczenie pamięci. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Cześć, to cześć i pa!